Duch z lampy.
W Dolinie Muminków wstał piękny letni dzień. Panna Migotka obudziła się w znakomitym humorze. Postanowiła więc pójść na plażę, poszukać muszelek.
Muminku!
Spójrz tylko, ledwo zjawiła się Gracja, wzeszło słońce.
Co się stało, tato?
Chciałeś czegoś, Muminku?
Wydawało mi się, że to ty mnie wołałeś. Słyszałem twój głos.
Hmm. Czytałem akurat scenę z mojej nowej sztuki.
Piszesz nową sztukę?
Dopiero zacząłem. Po sukcesie Zaginionych Dzieci postanowiłem poświęcić się dramatopisarstwu. O, posłuchaj, spójrz tylko, ledwo zjawiła się Gracja, wzeszło słońce. To znakomita kwestia, ale czegoś jej brakuje. Jak sądzisz?
Może zamień grację na różę.
E, chyba zacznę od nowa.
Muminku, Muminku, popatrz!
Piękna muszla.
<laughs> A ty? Znalazłeś coś?
Parę połamanych, ale to się nie liczy.
Znowu muszelka. Takiej to jeszcze nie widziałeś.
Pójdę kawałek dalej.
Według mnie, Muminku, tu jest najlepsze miejsce.
Wolę poszukać gdzie indziej.
Ach, jaka śliczna. Muminku, co tam masz?
Hmm?
To na pewno nie jest muszelka?
Nie.
Więc po co się tak męczysz?
Jak widzę, że z piasku coś wystaje, muszę to wykopać. Patrz, Migotko, dziwna rzecz, prawda?
Jakieś starocie.
A?
Chyba już wiem, co to jest.
Przypomina imbryk do herbaty.
Znalazłeś czarodziejską lampę, zupełnie jak w bajce.
Daj spokój, Migotko, co ci przyszło do głowy? Nie sądziłem, że jesteś taka dziecinna.
Mów sobie, co chcesz, ale nie zaszkodzi sprawdzić.
Na co jeszcze czekasz? Wypuść tego ducha!
O, a?
<laughs> Jak go ładnie poprosisz, może wyjdzie z lampy.
Nie śmiej się, w starych baśniach jest dużo prawdy.
Migotko, przecież tarłem tę lampę i tarłem i tylko pobrudziłem sobie nią palce.
Widocznie się nie przyłożyłeś, wy mężczyźni jesteście zbyt niecierpliwi.
Może trzeba wypowiedzieć jakieś zaklęcie, na przykład duchu, duchu, z lampy starej ukaż mi się w krasie całej.
To nie jest żadne zaklęcie, trzeba powiedzieć coś w rodzaju Sezamie, otwórz się.
Ach, tam w środku coś jest, czuję, jak się rusza!
Trzymaj mocno lampę, Migotko!
Ach.
Witaj, szlachetna pani. Sługa zaczarowanej lampy czeka na twe rozkazy.
Powiedz mi, naprawdę wyszedłeś z tej lampy?
Naprawdę.
Czy to znaczy, że jesteś prawdziwym duchem?
Najprawdziwszym.
W mojej książce z bajkami wyglądasz inaczej.
Mogę udowodnić, że ja to ja, ale czy na pewno tego chcesz?
Nie, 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 nie trzeba. Pewnie w książce mieli złe zdjęcie.
Jestem jedynym na świecie duchem z lampy.
Ach tak. Wobec tego możesz spełnić każde życzenie, zgadza się?
Owszem, ale jej, nie twoje.
Przecież to ja cię odkopałem.
I co z tego? Dalej siedziałbym w lampie, gdyby mnie nie wezwała ta młoda dama.
I co ja teraz mam zrobić, Muminku?
Poproś go o coś, co zawsze pragnęłaś mieć.
Zawsze marzyłam o naszyjniku z pereł.
Twój rozkaz, pani, będzie spełniony.
Ej, zaczekaj, duchu! O, szkoda, że się tak pospieszył. Powiedziałam tylko, o czym marzyłam, ale jeszcze nie zdecydowałam się.
Nie martw się, możesz przecież nie przyjąć naszyjnika.
To nie wypada, jeszcze duch pomyślałby, że trafił na kapryśnicę. Wolę odstąpić ci jedno życzenie.
Dzięki. W którym miejscu mam potrzeć lampę?
O tu tylko bardzo, bardzo powoli.
Spróbuję, ale ja powiem po prostu przybądź duchu. Według mnie to brzmi lepiej niż jakieś tam zaklęcie. O, już jest.
Oto twoje perły, pani.
To niesamowite! Naszyjnik wygląda dokładnie tak, jak sobie wymarzyłam. Dziękuję ci, duchu, jest piękny!
Nie ma za co. Chciałbym zawsze otrzymywać tak łatwe zlecenia.
Chcesz już wracać do lampy?
Taki mam zamiar.
To się nawet dobrze składa, bo teraz moja kolej. Ja też chciałbym, żebyś spełnił moje życzenie.
Teraz już nie.
Jeśli tak cię męczy ciągłe wchodzenie i wychodzenie z lampy, może załatwimy sprawę od ręki.
Nie mogę, młodzieńcze, do każdego zadania musi mnie ktoś wywołać.
Chciałem ci oszczędzić fatygi.
Przykro mi, nic z tego.
Dlaczego?
Bo mam zagwarantowane, że spełniam tylko jedno życzenie na tydzień. Należy mi się chyba odpoczynek.
No tak. Rozumiem, że to bardzo męcząca i trudna praca.
Jeżeli sądzisz, że nie podołałbym jej, to się grubo mylisz. Jestem potężny i mogę zrobić, co tylko zechcę.
Co na przykład?
Lepiej nie pytaj.
Pamiętaj, nikomu ani murmuru o lampie, to będzie nasza tajemnica. La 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 la.
Macie rozumieć.
La, la, la.
Aha, kto widział, żeby przejmować się jakimiś bzdurnymi nazwami? Co za różnica, tulipan czy hortensja? A jednak jakoś mi nie brzmi ta kwestia, muszę ją zmienić. Może zamiast tulipan napisać naparstnica?
Dzięki ci, Aladynie, że i tym razem się nie wygadałem. Gdybym im powiedział, że w nocy mogę opuszczać lampę, nie zaznałbym chwili spokoju. Co za szczęście, że potrafię czytać w myślach i odgadywać cudze sny. To naprawdę bardzo ułatwia mi pracę. No tak, nic dziwnego, że tatuś Muminka ma koszmary, ja w jego sytuacji w ogóle bym nie zasnął. Trzeba to wszystko napisać od nowa. Tę scenę zacząłbym na przykład tak. Ach, Edgarze, czemu mnie dręczysz? Czemu wszystko nie może być tak jak dawniej?
Czy ja się wreszcie dowiem, co się tu dzieje? Przyznajcie się, czyja to sprawka? Mamo Muminka, chyba nie ty to napisałaś.
Co?
Ktoś zmienił cały drugi akt mojej sztuki.
Kto mógłby to uczynić?
No właśnie o to pytam, kto w dodatku nocą, kiedy spałem.
Doprawdy, mój drogi, zagadkowa sprawa.
Muminku, czy wiesz coś na ten temat?
Przysięgam ci, że nie, tatusiu.
Całe szczęście, tego bym chyba nie przeżył.
Mój drogi, to pewnie jakiś włóczęga. Przyzwoite osoby nie czytają cudzych rękopisów.
Masz rację, to niezbity dowód braku wychowania. Wyobraź sobie, że ten łotr pozmieniał fragmenty, które nie były jeszcze całkiem dopracowane.
Widocznie wydały mu się zbyt dobre i postanowił ci zrobić na złość.
Niestety, najgorsze w tym wszystkim jest to, że on ujął je znacznie lepiej.
Wobec tego powinieneś być mu wdzięczny.
Tak. <laughs> Na mój ogon, co ja wygaduję? Dramaturg mojego kalibru nie potrzebuje pomocy.
Rety, ale wspaniały! Dla kogoś, kto lubi naszyjniki.
Dostałam go w prezencie od znajomego.
Szczęściara z ciebie, dałabyś mi go trochę ponosić?
Oczywiście, tobie też na pewno będzie w nim ładnie.
Myślę, że nawet mogłabym polubić naszyjniki.
Jeśli chcesz mi, poproszę o podobny dla ciebie.
Ale ten twój znajomy musi być bogaty.
No, jestem pewna, panie inspektorze, że to była kradzież. Przeszukałam cały dom. Naszyjnik zniknął bez śladu.
Proszę się nie martwić, pani Filifionko. Wkrótce złapiemy tego złodziejaszka.
Dzień dobry, panie inspektorze.
Witaj, Migotko.
Nie rozumiem, czemu traci pan czas na towarzyskie rozmowy, zamiast ścigać przestępcę. Co to będzie? Z pewnością opuścił już Dolinę Muminków.
Proszę się uspokoić i być dobrej myśli.
Zdaje się, że ktoś panią okradł, pani Filifionko.
Tak mi, skradziono nasz stary rodzinny klejnot, sznur wspaniałych pereł, bardzo podobny do tego, który masz na szyi. Zaraz, zaraz. A? A? Ach, ty złodziejko, jak śmiałaś! Ona ma mój naszyjnik, inspektorze! Proszę ją natychmiast aresztować i wsadzić do więzienia!
To niemożliwe!
Powinien pan wiedzieć, że tacy niepozorni złoczyńcy bywają najgorsi! A! A!
Jeśli pani chce wiedzieć, to jest naszyjnik mi.
Koniec jest złodziejko! Nawet nie potrafisz wymyślić lepszego wykrętu, tylko zrzucasz winę na innych?
Nikt bezkarnie nie będzie nazywał mnie złodziejką!
Panno Migotko, czy ten naszyjnik jest twoją własnością?
Oczywiście, panie inspektorze, dostałam go w prezencie.
A od kogo?
To tajemnica moja i Muminka.
Tajemnica?
Teraz wszystko się wydało, to oni go ukradli!
Nie ma podstaw, by im nie wierzyć. Nigdy dotąd nie kłamali.
Wszystkiemu winne jest złe wychowanie. Szkoda, że pan nie widział ich domu. Wszędzie pełno kurzu, ciągle jakieś hałasy, ciągle śmiechy.
Dość tego mi, tak nie wolno!
Teraz dopiero ci pokażę złe zachowanie!
Ostrzegam cię, że to, co robisz, jest niezgodne z prawem. Przestań mi! Stróżowi porządku należy się szacunek!
Wezmę sobie tę lampę.
Jedno ci tylko powiem, Włóczykiju, ten, kto to pisał, z pewnością ma talent pisarski. Posłuchaj na przykład choćby takiej kwestii. Spójrz tylko, ledwo zjawiła się Gracja, wzeszło słońce.
Wcale nie uważam, żeby to było aż takie dobre.
To zdanie akurat ja napisałem.
Przepraszam.
Nie ma za co. A wersja poprawiona brzmi tak. Lecz cicho, co za blask strzelił tam z okna. Ono jest wschodem, a Julia jest słońcem. Wnić cudne słońce, zgładź zazdrosną łunę, która aż zbladła z gniewu.
To prawdziwa poezja.
Zwróć uwagę, Włóczykiju, na zmianę imienia. Julia zamiast Gracja. To wspaniały pomysł. Bez wątpienia imię Julia brzmi o wiele bardziej romantycznie. A teraz posłuchaj sceny, w której Gracja żali się, że jej rodzice nie pochwalają jej miłości do Edgara. Ja napisałem tak. Kto wiedział, żeby przejmować się jakimiś bzdurnymi nazwami? Co za różnica tulipan czy hortensja? Nieważne, czy piękne nosisz imię, bylebyś pięknie postępował. A teraz posłuchajcie, co napisał nasz nieznany twórca. Czymże jest nazwa? To, co zowiem różą, pod inną nazwą równie by pachniało, taki Romeo bez nazwy Romea.
Masz rację, tato Muminka, to jakiś bardzo obiecujący pisarz.
Jego styl jest może trochę zbyt rozwlekły, ale poza tym pisze naprawdę świetnie.
Zostaw mu wiadomość, żeby pisał dalej.
To chyba nie będzie konieczne. Myślę, że lubi swoje rzemiosło i nie potrzebuje z mojej strony żadnej zachęty. W końcu wszystkie zmiany w mojej sztuce powstały w nocy, kiedy spałem w najlepsze.
Bo on tylko wtedy może popracować. W dzień ciągle siedzisz przy biurku.
Nie chcę niczego sugerować, ale są tacy ludzie, którzy nocami chodzą, a rano wcale tego nie pamiętają.
Masz na myśli lunatyków?
Wiesz, mój drogi, dziś rano po obudzeniu byłeś bardzo senny.
To fakt. Przypominam sobie, że rzeczywiście znacznie bardziej niż zwykle.
Myślisz, tato, że wstałeś w nocy i we śnie sam zmieniłeś tekst własnej sztuki?
Hmm. Trudno powiedzieć, jednak pewne szczegóły istotnie mogłyby na to wskazywać. Na przykład nie byłem zadowolony z niektórych wątków mojej sztuki, więc być może moja podświadomość, jak wszyscy wiemy, pełna wspaniałych pomysłów dramaturgicznych, przyszła mi z pomocą.
Tato Muminka!
Kazała mi w środku nocy chwycić za pióro, usiąść do biurka, aby dać upust mojemu niewątpliwemu, aczkolwiek ukrytemu dotychczas talentowi literackiemu.
Mam, mam czarodziejską lampę. Teraz mogę mieć wszystko i robić, co tylko zechcę.
Stój, stój! Nie rozumiesz, co mówię, kiedy każę ci stanąć, masz się natychmiast zatrzymać!
To policja! Jakim cudem tak szybko wpadła na mój trop? I ty, mała, też jesteś przeciwko mnie? Zmykaj stąd!
Sam sobie zmykaj! Ja nie mam czasu, inspektor mnie goni!
Co takiego? Ciebie?
Stój, mała mi, stój! Mówi do ciebie inspektor policji!
Tym razem nie chodzi o mnie!
Nie bądź taki cwany, Bobek, ja i tak wiem, dlaczego uciekasz. Ukradłeś to, co trzymasz w rękach.
A co cię to obchodzi? To nie twoje!
Może i nie, ale założę się, że na pewno i nie twoje.
A, łapać złodzieja! Stój, ty mała chytrusko!
A, ani mi się śpisz!
Bobek ma chyba lampę, którą znalazłem na plaży.
Niech pan lepiej łapie Bobka, panie inspektorze!
Wiedziałam! Muminku, Bobek zabrał naszą czarodziejską lampę!
Nie może z nią uciec! Jeśli zostanie w jego łapach, będą dziać się straszne rzeczy!
Słyszałeś, Włóczykiju?
Tak, coś o czarodziejskiej lampie.
Za nimi!
Tak jest.
Niech pan ją zatrzyma, panie inspektorze! Ona chce mi zrobić krzywdę!
Nie denerwuj się, Bobek, nie pozwolę na to! Stój mi, rozkazuję ci się zatrzymać! Spokój, spokój! Co tu się właściwie dzieje?
Ja trzymam lampę, więc jest moja! Za nic wam jej nie oddam! Puszczajcie mnie, puszczajcie!
O!
O, udało się!
O! Cześć! Jesteś duchem z tej lampy?
Istotnie nie mylisz się, panie.
Co on wygaduje?
Ha, a co myśleliście? Ja go wypuściłem, więc jestem jego panem i zrobię co zechcę.
Nie wierzę. Takie historie zdarzają się tylko w bajkach.
Możecie wierzyć albo nie, ale sam widziałem, jak panna Migotka zażyczyła sobie naszyjnik z pereł i zaraz go dostała.
Ach tak, teraz wszystko jasne.
Staram się jak tylko potrafię.
A czego by tu najpierw zażądać? Szkoda, że wcześniej nie ułożyłem sobie listy.
Nie rozpędzaj się tak, Bobek. Przecież duch może spełnić tylko jedno życzenie na tydzień.
A, a nie znasz mnie już, ja go wezmę do galopu.
A wracając do naszyjnika, niech się pan przyzna, komu go pan ukradł.
Co za posądzenie.
Wobec tego może inaczej. Skąd go pan wziął? Czy czasem nie z domu pani Filifionki?
Nie wiem, kto tam mieszka.
A więc po prostu zwęciłeś ten naszyjnik.
No cóż, z czarami jest mnóstwo zachodu.
A, już wiem. Chcę mieć czarodziejski klucz, który otwiera wszystkie zamki i sejfy.
Pozwolisz, duchu, że o coś cię jeszcze zapytam.
To najlepszy pomysł, bardziej wyrafinowany niż worek złota.
Proszę mi powiedzieć, czy to pan przerobił sztukę tatusia Muminka?
Tak, bo była naprawdę okropna.
Bez przesady, wymagała poprawek, ale...
Nie zapominajcie, że umiem czytać cudze myśli i bardzo mnie męczyło, że ten młodzieniec tak przeżywa pańskie niepowodzenie. Musiałem coś zrobić.
Muminku?
Ajej, bezpieczniej byłoby zażądać gotówki. Ale przecież zawsze wchodzi jeszcze w grę element zawodowej dumy.
To prawda, tato. Bardzo przejąłem się twoją sztuką. Martwiłem się, że nie masz natchnienia, bo chciałem, żebyś odniósł wielki sukces. Ale wcale nie chciałem, żeby pisał ją za ciebie duch.
Postanowiłem zażądać klucza.
Niech wam się nie zdaje, że jak się jest duchem, to się od razu ma talent pisarski. Od początku miałem wrażenie, że gdzieś już te słowa czytałem.
Czyżby popełnił plagiat?
Tak, duch po prostu przepisał fragmenty sztuki napisanej przez bardzo znanego autora.
No tak, oczywiście.
No cóż, jestem niezwykle oczytany. Pozwolicie, że wrócę do siebie.
O nie, zaczekaj, wypowiem od razu życzenie na przyszły tydzień.
Niestety, panie, nie mógłbym go teraz spełnić. Muszę działać zgodnie z przepisami. Do zobaczenia za tydzień!
Tak długo?
Lepiej pogódź się z myślą, że to może potrwać znacznie dłużej. Ta lampa nie jest twoją własnością. A poza tym myślisz, że pozwolę ci zażądać klucza do wszystkich zamków świata?
Ha! Niech wam się nie zdaje, że uda wam się ukryć przede mną tę lampę. Znajdę ją choćby pod ziemią, zobaczycie.
Hmm. Nie sądzisz, Muminku, że gdyby lampa wpadła w niepowołane ręce, mogłaby wyrządzić wiele złego?
Masz rację, tato.
Włóczykiju, musimy poczynić odpowiednie kroki.
Mm, jakoś wreszcie minął ten tydzień.
Idzie pan inspektor!
Oto lampa, Włóczykiju. Możemy zaczynać.
Ależ wy jesteście natrętni, o co znowu chodzi?
Czy mógłbyś sprowadzić tu czarnoksiężnika?
Sądzę, że nie powinno być z tym kłopotu.
Powiedz mi, Włóczykiju, po co wam czarnoksiężnik?
Doszliśmy z twoim tatą do wniosku, że najbezpieczniej będzie umieścić lampę na innej planecie. A jak się pewnie domyślasz, Muminku, tego dokonać może tylko czarnoksiężnik.
Trudno go było znaleźć, ale już przybywa.
Dziękuję, duchu.
I dajcie mi wreszcie trochę spokoju. Widzimy się za tydzień.
Czarnoksiężnik był jak zwykle bardzo uprzejmy i obiecał zabrać lampę na jakąś odległą planetę. Wszyscy odetchnęli z ulgą, bo przyznacie chyba, że gdyby spełniały się wszystkie nasze życzenia, na świecie byłoby okropnie nudno.